Witajcie ponownie w The Get Lost Project. Tym razem zabieram Was na Cypr, do Chrysomare Beach Hotel i Resort, należącego do grupy Tsokkos Hotels. Hotel położony jest tuż obok Ayia Napa, ale w znacznie spokojniejszej i bardziej kameralnej części wybrzeża. Z lotniska w Larnace dojazd zajmuje około czterdzieści pięć minut. W tym filmie pokażę Wam hotel krok po kroku, pokoje, baseny, spa, siłownię, jedzenie, a na końcu również atrakcje, które można zwiedzić pieszo w okolicy. Zanim zaczniemy, kilka praktycznych informacji. Śniadanie jest od siódmej do dziesiątej, lunch od dwunastej trzydzieści do czternastej trzydzieści, kolacja od osiemnastej do dwudziestej pierwszej, przekąski od dziesiątej do siedemnastej trzydzieści. Godzina otwarcia barów, e, lobby bar od dziesiątej do pierwszej w nocy, sunset bar od siedemnastej do pierwszej w nocy, pool bar od dziewiątej trzydzieści do siedemnastej trzydzieści, basen kryty od ósmej do dwudziestej, siłownia od siódmej do dwudziestej, wellness i spa od dziewiątej do dziewiętnastej i baseny zewnętrzne od ósmej do siedemnastej. Pakiet all inclusive kończy się o północy, a wymeldowanie jest o jedenastej. Zarezerwowaliśmy pokój Standard Superior, jednak czy to ze względu na niski sezon, czy po prostu szczęście, zostaliśmy awansowani do apartamentu Superior z widokiem na morze. I muszę przyznać jedno. Widoki, które mieliśmy każdego poranka i każdej nocy, były absolutnie niesamowite. W tym momencie telewizor przestał mieć jakiekolwiek znaczenie. Sam pokój był bardzo przestronny i świetnie wyposażony. Dużo miejsca do przechowywania, szafy, szafki, komoda, toaletka. Na wyposażeniu znajdował się również sejf, suszarka do włosów oraz podstawowe kosmetyki. Łazienka była dużym plusem. Przestronna, z dwiema umywalkami, szlafrokami, a ręczniki były wymieniane codziennie. Wszystko było czyste, wygodne i bardzo dobrze zaplanowane.
Na zewnątrz znajdują się trzy baseny z temperaturą wody około dwadzieścia stopni, idealne na cypryjski klimat. W strefie basenowej dostępne są dwa bary, jeden snack bar. Można tam zjeść burgery, hot dogi, wrapy, frytki, nachosy, sałatki oraz nielimitowane lody przez cały dzień. To jedno z tych miejsc, gdzie można bez problemu spędzić cały dzień przy basenie, bez planowania czegokolwiek. Basen kryty jest podgrzewany i czynny do dwudziestej, a temperatura wody sięga nawet trzydziestu siedmiu stopni Celsjusza, co czyni go idealnym na wieczory lub chłodniejsze dni. Z tej strefy można bezpośrednio przejść do saun, strefy spa oraz siłowni. Siłownia zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie. Sprzęt jest dobrze rozmieszczony, z dużą ilością przestrzeni między stanowiskami. Dodatkowo jest oddzielna sala, w której można ćwiczyć jogę, trenować street workout lub brać udział w zajęciach grupowych.
Glitter in the sky, glitter in our eyes, shine just the way we are. I feel like we're forever every time we get together, but whatever, let's get lost on Mars. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah.
Do restauracji wchodzi się przez strefę powitalną, gdzie obsługa prosi o numer pokoju, pyta o preferencje miejsca, czy chcemy usiąść wewnątrz lub na zewnątrz i prowadzi do stolika. Po zajęciu miejsca od razu przyjmowane jest zamówienie na napoje, a w tym czasie można wybrać coś z bufetu. Wybór jest naprawdę szeroki. Różne rodzaje mięs, owoce morza, sushi, świeże sałatki, owoce oraz osobna strefa dla dzieci. Obsługa była bardzo uważna i dbała o każdy szczegół przez cały pobyt.
Levitating the Milky Way, we're renegading. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you.
Niestety włoska restauracja La Carte była zamknięta z powodu sezonu niskiego, więc nie mieliśmy okazji jej przetestować. Natomiast planujemy tu powrót, więc jak wrócimy, nagram Wam recenzję.
You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me.
Jednego wieczoru pojawił się również mały, bardzo miły akcent, niespodzianka, która sprawiła, że kolacja była jeszcze bardziej wyjątkowa.
Levitating.
Ogromnym atutem hotelu jest bezpośredni dostęp do plaży Sandy Bay. Plaża jest piaszczysta, spokojna i znacznie mniej zatłoczona niż główne plaże Ayia Napa. Idealne miejsce na relaks. Warto wiedzieć, że jak na całym Cyprze leżaki i parasole są płatne. dwa i pół euro za jeden leżak lub siedem i pół euro za dwa leżaki i parasol na cały dzień.
Inside your eyes, would you believe it? You don't have to say you love me. You don't have to say nothing. You don't have to say you're mine. On it, walk through fire for you. Just let me adore you. On it.
Przetransportowaliśmy deski S U P bezpośrednio do hotelu, co bardzo ułatwiło nam eksplorację wybrzeża. Mała rada, zabierzcie maski do snorkelingu. W ciągu piętnastominutowego spaceru wzdłuż linii brzegowej możemy dotrzeć do słynnej plaży Nissi Beach. Idąc w drugą stronę można dotrzeć do MUSAN. Jest to muzeum podwodnych rzeźb w Ayia Napa. Z brzegu do muzeum trzeba płynąć dość daleko, dlatego warto być dobrym pływakiem albo najlepiej skorzystać z deski S U P, tak jak myśmy to zrobili. MUSAN to jedno z największych podwodnych muzeów na świecie. Jest tam ponad dziewięćdziesiąt rzeźb, które tworzą sztuczną rafę koralową i wspierają życie morskie. W okolicach Sandy Bay Beach można zobaczyć bogate życie podwodne. Przydadzą się maski do snorkelingu. Zaraz obok hotelowej plaży spotkaliśmy jeżowce i tuż nieopodal spotkaliśmy skrzydlicę. Skrzydlica to jest gatunek niebezpieczny dla ludzi i innych ryb, ze względu na jadowite kolce, ale nie jest agresywny i z bezpiecznej odległości wygląda naprawdę imponująco. Przyjrzyjcie się uważnie, gdyż się dobrze schowała.
Night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Feel it.
Chrysomare Beach Hotel Resort to jedno z tych miejsc, w którym nie można się do niczego przyczepić. Świetna lokalizacja, spokojna plaża, bardzo dobre jedzenie, uważna obsługa i komfort, który czuć na każdym kroku. Jeśli ten film Ci pomógł, zainspirował albo sprawił, że już myślisz o kolejnej podróży, wiesz, co robić. Do następnej wyprawy! Let's get lost!